O, Reflux und André połączyli siły und ukradli berło von Gumsi, der Król der Knareni.
Stary, kurna, jak kolesie przywołają Leptysa, to normalnie będą mieli mocy na maksa, jak nic.
O, za tymi drzwiami jest skrót, dzięki któremu będziesz mógł ich dogonić. A teraz szybko, ruszaj.
Fajni ci lekarze, ale jak takim zależy na czasie, mogliby trochę pomóc. No bo kurczę, jak rany. Jakoś nigdy nie ma chętnych do ratowania świata. Znaczy oprócz nas.
No Globox, skończyłeś?
Czy mamy na to czas?
Dobra, dzięki wam, cześć, witajcie.
Te drzwi wyglądają mi na zaczarowane.
Idź ty, Globox, gadasz i mi przeszkadzasz.
Spotkamy zaklęcie na pewno się otworzą.
No, już lepiej. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w... No, w Raymanie, tak. Nie będę mówił w którym odcinku, bo i tak nie wiem. Yy, dobra, zaczynajmy rozgrywkę. Niezła muza na początek. Dobra, gdzie mój drugi but bliźniaczy? O, no proszę, jak ładnie. Yy, tak, zaczynamy znowu rozgrywkę i po dosyć długiej przerwie. O, pójdę tam, czekajcie, czekajcie, muszę tutaj iść. To są punkty. Matko, ja w ogóle nie patrzyłem jeszcze, czy tu są jakieś ukryte w świecie, skrytki. No ale dobra, w każdym razie. Tak, po długiej przerwie wracamy. Byłem niestety chory, a tak to nie miałem też czasu w tygodniu, żeby w ogóle cokolwiek nagrać. No, tak człowieka męczą, widzicie? I też biegłem bezmyślnie, żeby zdążyć, gdzieś tam chyba na autobus, czy gdzieś. No i tak jakoś się dojechałem dziwnie. Ale na szczęście, na szczęście się ogarnąłem już. Więc dobra, wracamy. Mm, niedługo będziemy kończyć chyba z Raymanem, tak? Bo pozostaje nam najdłuższy skrót, szczerze mówiąc. Potem szczyt za chmurami i chyba wieża Leptysa i tyle. Dobra, na razie tutaj chyba mamy iść, tak? Mm, głupia kamerka. Nie lubię tej kamerki. Ona jest okropna. Dobra, więc w, w ogóle w tym odcinku będziemy robić jedynie parkour, nic więcej, więc yy, jakoś się tak przygotowałem do mówienia i tak dalej. Chociaż głos mi nie do końca jeszcze wrócił, szczerze mówiąc. Tak mi się przynajmniej wydaje. No, co jakiś czas chce mi się kaszleć i tak dalej, ale to tam już pikuś. I tak. Yy, może poruszę jak, jakieś tutaj serię, co? A propos mojego kanału i tak dalej. Stalker nie będzie kontynuowany. Yy, bo pomyślałem, że nie, to nie ta gra. Jakoś nie lubię tego nagrywać. I już nie chodzi nawet o same jakieś obiekcje co do gry. Po prostu, nie, nie wiem. Jakoś po prostu nie, nie każda gra mnie kręci.
Hmm, jest jeszcze to. Wszystko? Tutaj raczej mi się nie uda dojść. Wszystko? Chyba tak. Dobra, to idziemy.
Lustereczko, powiedz przecie. Nie, to nie zadziała. Udało się! Wiedziałem, że mi się uda, ale jestem!
Tak, brawo.
Tak jest!
Brawo, Globox, naprawdę jesteś wyśmienity. I tak. I mm, za to będzie inna seria, prawdopodobnie. Yy, znaczy no, planuję tutaj fajną serię, która będzie prawdopodobnie w czwartek, ale zobaczymy, jak mi tam jeszcze się uda. I prawdopodobnie kupię Don't Starve. Yy, tak, i może coś też z tego będzie ciekawego. Będzie prawdopodobnie na tej samej zasadzie co u Madzi, dlatego że myślę, nie chodzi o to, żebym odgapiał. Chodzi o to, że to prawdopodobnie jest taki no, najlepszy sposób, bo jakby mi się znudziło czy coś, nie będę męczył jednej gry bez przerwy przez załóżmy pół roku. A, czyli tutaj był ukryty poziom. No dobra, będę wiedział. Będę powtarzał ten poziom. Mhm.
Co? To jeszcze nie koniec? I to ma być niby skrót?
Dobra, to ja pójdę tam, tak?
Dobrze, że wiem, jak się do...
Jak najdalej od Globoxa. A, no to będzie dosyć ciekawie, tak? I patrzyłem, nie wiem czy widzieliście, ale na YouTubie ukazał się trailer do y, następnego patcha, do, jeżeli chodzi o Don't Starve. Czekajcie, i co tam było? A, już myślałem, że nie wszedłem. Yy, tak. Don, y, Studio Klein opublikowało właśnie trailer do nowego patcha. I w tym patchu, uwaga, co będzie? Yy, jesień. Tak, nowa pora roku. Już oprócz zimy i oprócz lata będziemy mogli również yy, jeszcze cieszyć się ciocią. No tak, myślałem, jakby to ubrać ładnie w słowa, ale jakoś tak wyszło, dobra, mniejsza. No, dlaczego Rayman nie chce się tutaj tego chwytać? I prawdopodobnie będzie jakiś nowy chyba potwór, tak? W ogóle patrz, jak się nazywał coś tam z olbrzymami chyba, nie pamiętam dokładnie. Zresztą w ogóle, to jest chyba moje najbardziej yy, ten, używane słowo, najczęstsze. Wszystkie odcinek. Nie pamiętam jak, który to jest odcinek, matko. Nie pamiętam jak to się nazywało, ale mówię, mówię, mówię. Tak. Tak to u mnie jest. Dobra, w każdym razie. Yy, no, tak myślę, że będzie dosyć ciekawie. Ja tam zresztą, jeżeli chodzi o Don't Starve, to mm, sam, samą zimę trudno mi przetrwać. No, chyba że mam sporo, to, sporo czasu. W sensie, że na przykład jak lato trwa sobie, jak załóżmy czterdzieści dni, tak magicznie, no to wtedy może coś tam się uda wykminić jeszcze przed tą zimą. I jest wtedy ok, ale jeżeli nie, no to tak trochę cienko. No to też zależy. Poczekajcie. Yy, miałem jakiś taki... A, lodówka. Jeżeli mam lodówkę, to jest spoko, to mogę przeżyć nawet dwie zimy naraz.
Ale to zresztą o samej grze będę mówił, jeżeli w ogóle ją kupię, tak? Chociaż, chociaż na pewno ją kupię, bo już się na to zamierzam. Ej, odleciało mi. Ta gra jest okrutna. I tak będę musiał to wszystko jeszcze raz przechodzić. I tak to już drugi raz przechodzę tą całą planszę. Straszne. No proszę. A tu jeszcze, o, chciałem tutaj skoczyć, dziękuję. Dobra, dotarłem, hura. I to tu wszystko, tak? A, i czekajcie. Yy, mm, wiem, że ma być coś takiego. Uwaga, uwaga. O, to jest fajna plansza dosyć. Yy, w Biedronce bodajże chyba ma wyjść trzydzieści tytułów gier, które będą dostępne w cenie dziesięć złotych. Taki news. Jakby ktoś jest, wiecie, łapaczem okazji, to na pewno go to zainteresuje. Bo ja osobiście chyba na to pójdę, wiecie? Tak dosyć ciekawie. Dosyć ciekawie się to wszystko zaopatruje. No zobaczymy. Dobra, czekajcie, bo ja tutaj mam skoczyć chyba. Rayman! Współpracuj, co? I to chyba ma, ma być dziesiątego, tak? Aj, dziesiątego lutego. Dzisiaj jest dwudziestego stycznia, kiedy nagrywam. Jest, uwaga, poniedziałek. No więc myślę, myślę, że myślę, że się w tym dniu akurat wybiorę do Biedronki. Co się stało? Taki dziwny dźwięk. Taki, nie wiem, jakby ktoś ko- korbką przekręcał. Może ja mam jakieś schizy, nie wiem. Dobra, idziemy. Matko, ten poziom straszny. No widzicie, jaki tam straszny. Tak, a teraz... O. O, wyszło. Wyszło za pierwszym razem. Wow, jestem, nie, jestem nienormalnie nienormalny. O, proszę, proszę, udało się. Coś tutaj mamy? Chyba nie. A, pewnie jakbyśmy mieli, byśmy nie, nie zauważyli nawet tego, dobra.
Abracadabra! Lustereczko, powiedz przecie... Nie, to nie zadziała.
Nie, nie zadziała.
No, uh, nie było łatwo, ale udało mi się.
Tylko mi tutaj cząstki nie wystrasz, Globox. I tak sobie teraz myślę, co jeszcze ciekawego miałem do powiedzenia. Bo znaczy nie tak, że szukałem sobie tematów, co opowiem i tak dalej, tylko tak jakoś sobie ostatnio śledziłem różne y, rzeczy na Polygamii na przykład. I no, w ogóle ostatnio natrafiłem na tą stronę. Jak ja w ogóle nie natrafiłem? Chyba na Facebooku. Chyba tak, chyba tak to będzie mniej więcej. Chyba na fejsie, no. Dobra, w, każ- no w każdym razie. Ile procent? dwadzieścia jeden. No to świetnie. W ogóle, ja tak się mietam jak szedłem, no tu tyle omijam.
Kurczę, blaszka, ten skrót wcale nie jest taki krótki. I znowu wszystko na mojej głowie.
Nie, ja tu muszę zobaczyć. Ja tu muszę zobaczyć, czy czegoś nie ma. Bo ja jakoś... W... Ja dobra, przestaję wierzyć Raymanowi. Mm, sami będziemy się tutaj zaopatrywać w różne rzeczy. Tutaj coś jest. Co tu dają? Nie, nic. Tam też nic. Ostatnio w ogóle sobie patrzyłem na <laughs> poziomy bonusowe, tak jakoś nie wytrzymałem. I jak skończymy w ogóle grę, to będzie jakby, wiecie, takie coś, że bonusowe poziomy i tak dalej, będzie ciekawie. No genialnie. No genialnie, wszystko muszę zepsuć. Czekajcie, bo tu był ten bobek. O, no proszę. Na fontannie sobie wsiadł. Jeszcze się śmieje. On wydaje taki dźwięk, jakby się śmiał, dokładnie.
Powiedz przecie... Nie, to nie zadziała.
W ogóle ostatnio wyhaczyłem takie dwie fajne gry. Jedna to jest Deus Ex Human Revolution. Pewnie kojarzycie, po Shio to nagrywał. Ja właśnie się e, dowiedziałem o tym, no, nieco później niż jaką tą grę wyhaczyłem. Też na Polygamii akurat, tak to chyba było. Ale myślę, że ona jest warta grania i tak może kiedyś zrobię z tego serię. Zobaczymy. Matko, przestań. Nie, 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 nie. Ej, jak ja to, to tyś tam nie potrafię. No proszę was. No, przynajmniej mam kilka koron. I jeszcze była inna gra, kurczę, teraz nie pamiętam tytułu. A nie chcę cały odcinek myśleć nad jednym tytułem gry. Um, ale czekajcie. Coś, coś, to się zaczynało na J, albo na U, albo na to i na to. Coś tak chyba będzie, aj. W każdym razie to była gra bijatyka z udziałem y, superbohaterów y, komiksów y, Marvela, tak? Chyba tak. To jest dosyć, fa- dosyć fajny pomysł i w ogóle genialne wykonanie. Haha, wygrałem. Co my tutaj mamy?
Dobra, ja chcę tu zobaczyć, co tu dają. Nic, tak? Chyba tam też nic nie ma. A, czyli tu jest coś takiego, okej. No proszę, proszę. Ale... Mm. Ale mi tutaj zaraz się zamknie, no. Ja tu ważne rzeczy robię. No, jakoś się udało. Dobra. Jak spadniemy, to jest połowa biedy. Dobra, dobrze wiedzieć. Czekajcie, czekajcie. A, tutaj, dobra. To chyba sobie tutaj właśnie pójdziemy. Tutaj jeszcze dwie korony. I tutaj powiedzmy. Nie, najpierw czekajcie, ukryte przejścia. Bo ja mam na punkcie jakąś obsesję. No przestańcie, no. Pół procent za poziom. Na szczęście już ogarnąłem to te, też wiecie. Yy, strzelanie pięściami, tak by pokazać. To co teraz robię zresztą. No. Nie w porę się pochwaliłem. No fajnie, i co, mam teraz czekać? Aż to pewnie dojdzie do końca. Mhm, tak. Ja na pewno mam tyle cierpliwości. A, to już dotarło, dobra. Magia. No. Uwaga, wielkie skupienie, nie? Nawet nie mogę mówić. Dobra, nie mówię. Dobra, nie chce mi się tam czekać. Wszystkie? Wszystkie. Dobra, dziwię się na to wszystko zaopatruję. Yy, ale dobra, idźmy dalej. Jestem ciekaw, ile w ogóle jeszcze tego skrótu tutaj będzie. Oj, włączyłem niechcący. Tędy przyszliśmy. Tak, tędy przyszliśmy. Tutaj co mamy? Tutaj mamy jakieś dziwne przejścia podejrzane. A no dobra, jak już zaczęliśmy. Coś tu ciekawego? Nie, nie ma. Dobra, no to nie. I teraz tutaj, tak? Matko, pamiętam ten poziom. Tak, on był dosyć taki problematyczny, <laughs> dlatego że ja oczywiście robiłem wszystko nie, nie, po, nie tak, jak miałem to zrobić, tylko po swojemu.
W sensie, że w... bez przerwy z tego wypadałem, bo koronę miałem, tak? Chyba pod koniec sam wypadłem z tego wszystkiego. I potem ograniczyłem się tylko do chwytania się tych ścian, a niekoniecznie... Nie, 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 nie. O. Idealnie. No, magia. A ja chciałbym wrócić. I to ją teraz to wszystko przechodzić tak fajnie. No, genialnie. Mhm. Tak, yy, klikamy spację, spację, szybko spacja. Bo mi się tutaj śpieszy, ja odcinek nagrywam, wiecie? To w ogóle gdzieś małaki na ścianach są. Dobra. Ale czajcie, że ja kiedyś w ogóle jak grałem w Raymana, nie wiedziałem, że... Yy, no, że są takie coś jak bobiki, cząstki i takie inne różne dziwne rzeczy. Ale grało się jakoś tak, wiecie. Dobra, wszystko. Tutaj cała sala jest zaliczona?
Bibidi, bobidi, bu!
No genialnie czarujesz.
Ty weź się baw gdzie indziej! Ja tu się skupiam!
Przecież zrobiłem co?
Udało się! Wiedziałem, że mi się uda, ale jestem!
No tak, Globok, sobie nie wytrzyma, byś się nie chwalił.
Ha! I kto jest miszczuniem w kwestii drzwi? Hmm?
Ale schiza, ale fajnie.
Ej, Rayman! Fart, że ci pomogłem z tymi drzwiami, co? Ale nie, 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 nie dziękuj, skąd?
No dobra, no to nie.
Uhu! Yeah!
Jestem ciekawy ile procent. Będziemy musieli się tutaj bić, czy jeszcze nie? No chyba nie. O matko, wiem co teraz będzie. Chyba. O, cząstka. No jak ładnie. Tylko mi się nie chce iść przez tę skrzynię. O matko, muszę. Chodź. A nie chcę iść do wody jeszcze. Czekajcie. Nie, tutaj nic nie ma więcej. No tutaj w sumie też możemy pływać, ale nie możemy zejść pod wodę. Jak w takim, no w tamtej jednej planszy, gdzie była ta ośmiornica wielka. Powiedzmy, że to jest kraken, chociaż to nie jest kraken. Wiem o tym, że to nie jest kraken.
E, ej, ej.
To jest skrót. Ja bym tamtędy chciał się dostać, a nie.
Ej.
O, spóźniłeś się. Reflux und André już tutaj są.
Nie mów und, bo to jest okropne.
Jak im się, kurna, stary, uda, kurna, przywołać Leptysa, to, kurna, cały normalnie świat ma, stary, przerypane.
To jest niemieckie.
A, weź tę łódź i goń ich.
czternaście procent. No tak, no ja wiedziałem. I to tyle, tak? Yy, czyli teraz... Nie to, nie to, nie to. Muszę powtórzyć te dwa poziomy, matko. Czyli teraz będzie szczyt za chmurami. No dobra, no okej, więc to chyba tyle. Nie będę już zaczynał następnego poziomu. Dzięki wam za oglądanie, mam nadzieję, że, że was nie zanudziłem. Poszukam jeszcze tej, tych gier, o których mówiłem, bo nie pamiętam dokładnie. Deus Ex Human Revolution to pewnie kojarzycie. A jak nie, to do Shio zapraszam. A ta druga gra też była jakaś taka, nie wiem. Nie wiem, poszukam jej, bo aż to mnie zaintrygowało. Ale no, dobra. W każdym razie dzięki wam za oglądanie, trzymajcie się, do następnego razu i cześć.